E, Niech nam pan powie kilka słów na temat e, Drift Legal, na czym polegają te zawody?
No, zawody polegają na tym, żeby umożliwić jazdę legalnie zawodnikom amatorów, żeby mogli się wyszaleć, wyuczyć. Wiadomo, że jeżdżą razem z ludźmi z Polskiej Federacji Driftingu, czyli z ludźmi, którzy mają doświadczenie i to bardzo duże, którzy mają licencję drifterską w Polsce. No. Po prostu chcemy umożliwić, wiadomo, że mie między sobą y, mówią jakieś tam swoje opinie, co robią źle, co ten, co tamten i po prostu w tym momencie oni się uczą. Udostępniamy po prostu im możliwość nauki, możliwość, no nie wiem, promowania się powiedzmy w tym stylu, no i możliwość wyszalenia się, bo to wiadomo, że to jest najważniejsze w sporcie, którym wiadomo, że w Łodzi tego było bardzo dużo, że jeździło się nielegalnie. Pomysł na drift, no tak samo wiadomo, że jak na ćwiartkę, czyli street legal, tak samo jest drift legal, wiadomo, że te obydwa te sporty są bardzo powszechne w mieście Łodzi, czyli nielegalne wyścigi po, po nocy czy w dzień, po, no, w normalnym ruchu. Więc my próbujemy to w jakimś stopniu, jak tylko możemy. Wiadomo, że są zwolennicy i są przeciwnicy tego, co my robimy. Mamy nadzieję, że więcej będzie zwolenników niż przeciwników. No i staramy się po prostu to jak najbardziej załagodzić, jak najbardziej to wycofać z ulic, bo to wiadomo, że na ulicach jeżdżą profesjonalni kierowcy, jeżdżą tak zwani kierowcy niedzielni, więc wiadomo, że po prostu może stać się tragedia, a to jest niepotrzebne i staramy się to, tego zapobiegać. Można się zdziwić, ale liderem po pierwszej edycji jest Polonez, który wygrał tą edycję, więc no, na obecną chwilę jest liderem, aczkolwiek na mokrej nawierzchni mu nie szło za dobrze, ale to zobaczymy, jak pójdą zawody.
B M W M trzy. W ubiegłym roku był szósty w klasyfikacji generalnej Toyo Drifta. Troszeczkę bardziej płytki.
Łódź jako stolica legalnych wyścigów no, wykonuje swoje zadanie, które podjęliśmy się, żeby zwiększyć bezpieczeństwo na naszych ulicach. Mamy za sobą już trzy eliminacje Street Legal, czyli wyścigu na jedną czwartą mili, kolejna dziesiątego sierpnia. No i drugą eliminację Drift Legal, gdzie jako pierwsi w świecie zorganizowaliśmy takie zawody na ulicach miasta. Robimy to dla mieszkańców miasta Łodzi, jak i również dla tych młodych ludzi, którzy no nie mieli się gdzie ścigać, w związku z tym ścigali się nielegalnie. Cieszymy się, że tym razem mogą robić to samo legalnie.
Y, Kto może wziąć udział w tych zawodach?
Znaczy trzeba spełnić podstawowy warunek – chcieć. A potem wsiąść w samochód, kupić sobie kask, przyjechać na zawody i się doskonale bawić.
E, Czy w zawodach Drift Legal mogą brać udział zawodnicy tylko z Łodzi, którzy mają samochody zarejestrowane w województwie łódzkim, czy też y, spoza?
To znaczy ta impreza jest skierowana dla mieszkańców naszego miasta, młodych ludzi, którzy się do tej pory ścigali nielegalnie. W związku z tym stworzyliśmy dwie klasy. Jest to klasa licencja, są to zawodnicy licencjonowani, stąd rejestracje ogólnopolskie. Cieszą się nasze zawody wśród nich popularnością, my się też z tego cieszymy. Natomiast jeżeli chodzi o klasę amator, to tylko i wyłącznie E na początku tablicy, czyli województwo łódzkie. Będą w przyszłym roku zawody no, na skalę światową, ale o tym powiemy później. W tej chwili trwają bardzo intensywne przygotowania. Powiem tylko, że cała Europa tu zjedzie. Natomiast w tym roku, no cóż, realizujemy kalendarz. Co miesiąc będzie jedna eliminacja Drift Legal, jedna eliminacja Street Legal i tyle.
Nowa czwórka. Za kierownicą tego zielonego Nissana z góra z Krakowa. Zawodnik, który od dawna startuje w polskich zawodach driftingowych. Miał